Według niektórych, w utworach Led Zeppelin, Queen czy Judas Priest miały ukrywać się wezwania do oddania duszy diabłu. Naukowcy sprawdzali te nagrania i w większości przypadków nie znajdowali niczego konkretnego. Ale działał mechanizm autosugestii. Jeśli powiedziano ci, że usłyszysz Satan loves you, twoje ucho rzeczywiście mogło to wychwycić w niezrozumiałych dźwiękach. Dla fanów była to zabawa. Dla krytyków dowód, że rock to zagrożenie. I znów, mit był silniejszy niż fakty. Symbolika, Crowley i marketing. Nie można zapominać o symbolach. Pentagramy, krzyże odwrócone, cytaty z okultystów, wszystko to przewijało się w kulturze rocka. Ale czy naprawdę oznaczało praktyki magiczne? Często były to rekwizyty sceniczne, elementy prowokacji. Tak jak horror w kinie, tak rock potrzebował mroku, by działał na wyobraźnię.